Siema, tu Tomek, a to kolejny filmik. Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj widzowie, dzisiaj widzowie taki po prostu odcinek sobie nagramy, że po prostu widzowie, sobie widzowie dzieci na całych moich Tomkowicach. Bo jak właśnie widzowie widzicie, jesteśmy sobie w dzisiejszym odcinku na Tomkowicach. Jak w poprzednim odcinku, czyli wczoraj byliśmy sobie widzowie na Tomkowicach, to dzisiaj widzowie byliśmy sobie ulepszyć Tomkowice. Co wy na to? Co oczywiście tutaj blokuje? Oczywiście nie mam widzowie Filipa na serwerze, bo oczywiście mówiłem, ja nagrałem sobie inaczej niż Filip. Dlatego trochę widzowie inaczej będziemy widzowie sobie ponagrywać. Więc dzisiaj potrzebujemy widzowie części do tej budowy, więc sobie na chwilkę pójdziemy widzowie widzowie na Wojanowice Filipa. Bo tam no jakieś mam lagi dziwne bardzo, mam widzowie jakieś lagi. Dziwne bardzo, dobra, teraz sobie pójdziemy. Teraz sobie iść tutaj. Myślę, że jakieś mam lagi. Dziwne bardzo, mam sobie widzę trochę widzowie mnie swędzą włosy, nie wiem od kogo. Chyba mam słabe włosy. Ale okej. Idziemy widzowie sobie widzowie w dzisiejszym odcinku na Wojanowice. Oczywiście napiszę do Filipa, czy by chciał po taki odcinek ze mną na kanale nagrać. Tylko Berka, ale nie wiem czy by chciał. A tylko widzowie wyrzuciło mnie ze serwera. No widzowie. Poczekajcie. To nie widzicie ekranu, bo... Widzowie, ktoś mi znowu przykusa. Ktoś mi widzowie wyłączył serwer.
Widzowie, ty też tak widzowie macie, że gracie sobie na jakimś waszym serwerze i sami się wam sobie włącza serwer. Myślę, Filipa napisać coś takiego, no widzowie, jeśli załaduje serwer, to widzimy się, widzowie, się załaduje serwer. Dobra widzowie, no już jestem. To było widzowie coś widzowie dziwne. I ja sobie tu oczywiście skończyłem, no i ktoś mi wzajemnie wyłączył po prostu widzowie serwer. Nie wiem kto to. Może widzowie Szymon się pomylił i no nie wiem, bo Szymon nie wie, że dołączyłem widzowie na Wojanowice. To może on widzowie kliknął, ale ja już tu widzowie właśnie byłem. Znowu jakiś lek, no wyjdzie, to wiemy, że to jest sprawka Szymina, nie? Albo Filipa. Bo ja widzowie szłem już do Wojanowic. No i mi wyjebało serwera po prostu, nie widzowie, nie wiem dlaczego. Coś może coś dziwnego tutaj, może jakieś zabezpieczenia Filipa. No albo coś, tak widzowie dziwnie się po prostu wyjebało widzowie z serwera. Trochę właśnie widzowie dziwne. Już sam jestem na serwerze. Nikogo nie ma. Widzowie trochę dziwne. Ale znowu jak dochodzę do Wojanowic, to widzowie jakieś lagi. Może byście zobaczyć, że coś tutaj... Widzę, że widzowie no, że co widzowie zmienione. Trochę dobrze. Dobra. I zobaczcie, że Filip ma jakieś światy, żeby te nasze Tomkowice ulepszyć. Widzowie, napiszcie, że na waszym serwerze te macie takie po prostu widzowie lagi. No napiszcie, bo ja nie wiem dlaczego. Ale jeszcze widzowie idę przypomnieć, że już Filip zbudowali świat w Minecraft, premiera już 7 listopada o godzinie 20 na kanale Filipa, Filip J, będą wbijajcie. Ja oczywiście będę piosenki mieć AI. Za niedługo te właśnie moje piosenki będą, ale ja mówiłem, ja będę widzowie nagrywać AI widzowie piosenki.
Czyli po prostu tak jakby Młode Lata, tylko że AI. Ja widzowie nie będę nagrywać całej piosenek, co piosenki to oczywiście Filip będzie nagrywać. Ja mam takie jakieś piosenki, które Filipa widzowie nagram. To nie będzie AI. No, ale moje piosenki, czyli to wszystko będą widzowie AI, dlatego że ja widzowie nie umiem widzowie śpiewać, przyznam. Nie umiem śpiewać, dlatego widzowie będę śpiewał AI, czyli będę tworzył piosenkę AI. A właśnie za niedługo będzie piosenka Wracam na Wojanowice. Oczywiście piosenka będzie AI, bo ja lubię AI widzowie nagrywać. No. Mi dzisiaj i zobaczycie sprzęty, a jak pójdziemy sobie właśnie widzowie do tego. Do tego czegoś. Zapukamy. Znaczy, że mamy kartę, ale adres oczywiście widzowie wejdę tędy. Dobra. Tutaj powinien być Filip. Ja jakiś po prostu już daję przejścia. A tutaj są fajne bloki, widzowie. Nie wiem skąd on takie bloki zabrał, ale są naprawdę świetne. Tutaj może znam hasło 1025 do 1000. Nie, widzowie, kodu nie znam. No niestety, widzowie, kodu nie znam, to nie znam. O, tutaj widzę, że Filip ma nawet jakieś te schody. Nie mówcie widzowie Filipowi, że... Czekajcie, jak to wejść? Kurde. To wiecie, widzowie, pójdę jeszcze do mojego domu, bo wiem, o tym właśnie widzowie nie mówiłem. Dzisiaj widzowie nie będziemy jak ulepszyć Tomkowic. Pójdziemy sobie oczywiście do mojego domu na Wojanowicach. Mój dom oczywiście, tam powiem, gdzie jest oczywiście mój domek. Tam, gdzie ta karta pasuje. Domek mój. Chyba tu właśnie widzowie pasuje, to chyba u Katy jest moje mieszkanie, ale widzowie nie wiem. Muszę sobie zobaczyć. Nie. Czyli tu widzowie nie mieszkam.
Dobra, myślę, że dobra, będę widzowie mieszkać na u Paliona, bo... Ale widać, że jednak są drzwi zabudowane i tutaj. A bo to znowu podmucha i tu są drzwi. No wiedziałem o tym. No to sobie oczywiście zmienimy. Trochę widzowie szukamy, nie mówiłem o tym, że Filipowi. Widzowie, tryb samolotowy włączyłem niechcąco. Nie ma żeby coś się nie wyjść z serwera. Ale tutaj są takie tajemnice bloczeczki. To mi się wydaje, że ja to bym sobie zabrał. I zielony beton by sobie też by zabrał, widzowie. Nie myślę do Filipa, że ja sobie, widzowie, oszukuję, nie? Nie piszcie do niego, bo włączę operatora, bo myślę, że tu nie będę oszukiwać. Ale ja, widzowie, nie jestem taki, że widzowie, ja lubię oszukiwać. No bo ja po prostu, widzowie, nie lubię oszukiwać. Ale dzisiaj po prostu byśmy sobie, widzowie, oszukali. Bo taki właśnie jest taki uszykowany. Nie mam, widzowie, niestety siekierki. I można, widzowie, niestety ręką kopać. No niestety. No niestety, widzowie, ale muszę to ręką wykopać. Cyk. Cyk. No i to właśnie, niestety. Trochę widzicie, że mi trochę źle to się, widzowie, kłada. Ale już wszystko oczywiście, widzowie, jest dobrze. Dobra. I teraz tylko oczywiście te dwa. No i wszystko oczywiście jest ok. No i co, widzowie, no i wy myślicie, to jest chyba samo chyba świetnie. Tu jeszcze. Dobra. Zmieniamy też oczywiście. No i teraz może, widzowie, chyba być. Dobra, widzowie, zobaczymy sobie. Ten domek może oczywiście być zielony, widzowie, nie musi być niebieski. Niebieski oczywiście, aby sobie właśnie, widzowie, poszedł do basenu i zakończył, widzowie, to już nie normalny, bo sonolista. Już sobie oczywiście tam weszedł.
No. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Oczywiście siema to Tomek, a to kolejny filmik. Do zobaczenia i widzimy się już jutro, bo odcinki na tym kanale są oczywiście codziennie. I tak jak oczywiście u Filipa na kanale są odcinki o godzinie 15 soboty, niedzieli. No i o godzinie 17 soboty, niedzieli na kanale Filmik Komentary Vlog. Do zobaczenia. Widzimy się już w kolejnym odcinku.